Rośliny dziedziczne mają bogactwo w dziedzictwie i różnorodność w formie oraz kwitnieniu. Historyzne cebulki czasami odzwiedlają gatunki podstawowe smar bliskie krewnych, bliższe natuze niż wysoko hodowane odmiany wyselekcjonowane pod kątem określonych cech. Do więcej niż romantyczna pomysł, są ważne dla zachowania i promkowania różnorodności genetycznej w naszych ogrodach. DzieZiczny nie jest ścisłą definicją w ogrodnictwie. W przypadku cebulek często odnosi się do okresu przed drugą wojną światową, P Z tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym rokiem, kiedy w ogrodach rosło mniej hybryd. Oznacza do odmiany o wieliekowej historii lub po prast starse starse niż pięćdziesiąt lat. Do co łbos te historyczne, wiosenno-kwitnące cebulki do historii ich występowań, która petrwała próbę czasu. Są zbyt cenne autor, WYGINLI to opowaściowi podróżnicy ogrodowej kultury. P R w wielu dostępnych odmianach dzicznych, w tym zimych, łatwo jest włączyć historię do naszych krajobrazów. Holender Mistrz Narcyz. Krokus, pamięć. Hiacynt i różowa perła. Tulipan Mount Tacoma. Tulipan Mount Tacoma do peoniowa odmiana z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, pójno kwitnąca, pełna z dekadenckimi pałatkami. Eleganckie, pewne kwiaty mają warstwy i faldy kremowo-białego koloru. Elegancki i świeży Mount Tacoma ma długi okres kwitnienia, zapewniający tygodnie obfitych płatkowu. Na długich, smukłych łodygach tworzą wspaniałe kwity cięte. Peoniowe tulipany są pachnące i długo kwitnące. Potrzebują wystarczająco niskich temperatur, aby wytworzyć swoje duże, pewne formy. Narcyz Actaea. Ponad stuletni Actaea to ukochany narcyz poeticus z szerokimi zewnętrznymi płatkami i połtkiem, środkowym dyskiem. Czyste płatki są chrupko-białe z malowni bezą, K R M I N ową obwodką korony. Wnętrze dysku jest miękkie, złoto-zielone, co daje delikatny kontrast. Actaea, wprowadzony przed tysiąc dziewięćset dziewiętnastym rokiem, jest laureatem nagrody Royal Horticultural Society Award of Garden Merit oraz American Daffodil Society Wister Award. Jest jednym z ostatnich kwitnących i ma słodki, korzenny zapach. Actaea łatwo się rozrasta, wymagając niewielkiej pielęgnacji i może pozostawa niezakłócony przez lata. Lepiej toleruje mokre, słabo przepuszczalne gleby niż inne narcyzy. Piwonia Sarah Bernhardt. Historyzna Sarah Bernhardt do odmiana wprowadzona w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Ogromne, pełne pałatkowu, miękko-różowe kwiaty mają fioletowe plamki i słodki zapach kwiatowo-cytrusowy. Dekadenckie, pewne kwity osiągają siedem do dziewięciu cali średnicy.
Sarah Bernhardt kwitnie obfici, ma silny pokrój, co Pninicjo jej nagrodę Royal Horticultural Society's Award of Garden Merit. Jest również odporna na S U Z, mróz i długo żyje w ogrodzie. Sarah Bernhardt kwitnie od pozy od wiosny do wczesnego lata jako pozyna piwonia. Łatwa w pielęgnacji pozadomowiu się, najlepiej roadnie w wilgotnych, dobrze przepuszczalnych glebach. Wymaga ochrony przed intensywnym bezpośrednim słońcem po południu. Tulipan, królowa nocy. Obejmując ciemne i dramatyczne, historyczna cebulką w Queen of Night do pojedynzy, pożano kwitnący tulipan o purpurowa-czerwonych, niemal czarnych kwiatach. Jego satynowe płatki tworzą idealne kielichy na wysokich łodygach. Głębokie tony tworzą uderzający kontrast i dodają poczucia głębi wśród innych kolorowych roślin. Queen of Night pięknie wygląda na tle bladoróżowych, żyl czwarte pasuje również do żywych pigmentowie. Queen of Night do tulipan z około tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Szukaj czarny bohater dla pełnej wersji Queen. Dzwonki angielskie. Dzwonki angielskie mają słodkie niebiesko-fioletowe dzwonkowate kwity, które zwisają z wygiętych bodyg. Pachnące kwity pojawiają się ponad liściastymi koronami plus około pięć tygodni wiosną i latem. Dziko rosnące kwity o baśniowym uroku od trzynastu waku są tworami wróżek, które wbią ludzi do życia w zagubieniu. Zrywanie lub deptanie dzwonkowu do przyływanie wróżek i skazanie siebie na los. Dzwonki angielskie na J L E P Y J rosną w chłodnych, wilgotnych warunkach, z naturalnym środowiskiem na brzegach strumni, mokrochłonkach i wilgotnych lasach. Potrzebują dobrej cyrkulacji powietrza, aby zapobiec chorobom grzybowym. Narcyz, holenderski mistrz. Holenderski mistrz do rozmieszczenia i prawdziwa, standardowa odmiana wśród narcyzowa o dużych kielichach. Solidne kwity są śmiaje i jasne w słonecznym żółtym kolorze z falbanastymi, rozchilonimiczne trąbkami. Holenderski mistrz z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku czy łącza do szeregowie Król Alfred, wczesnej odmiany z około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Król Alfred pozostaje ikoną, ale trudniej go znaleźć. Holender mistrz i inne są często sprzedawane pod jego nazwą, z podobieństw w formie i wigorze. dziesięć Nagradzany, obfici kwitnący okaz ma nagrodę Nagroda Garden Merit i status Łyster. Znany z niezawodnego kwitnienia w palowie wiosny, Dutch Master łatwo się rozrasta, zapewniając lata pokazu. Holender R również łatwo się przystosowuje do uprawy w pomdrugerzeniach, tworząc piękny prezent. Hiacynt Carnegie. Hiacynty oferują witchy koloru i zapachu. Kiście pojawiają się na pojedynczej w kolorach białym, różesowym, lawendowym, złotym i niebieskim, z intensywnie słodkim zapachem. Carnegie ma duże, gęsto upakowane kłosy śnieżno-białych kwiatków.
Jest jednym z najczydzych białych dostępnych, z miękkimi, kremowymi nutami. City of Harlem to kolejna historyczna odmiana, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci rok, o maślanych kwiatach. White Pearl, nowsza z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, jest koloru kości słoniowej z niebieskim zapachem. Carnegie nie jest tak pachnący jak niektóre gatunki, ale rekompensuje do rozmierem pełnych łycz. Krokus, Flower Record. Krokusy są jednymi z pierwszych zaskoze wiosny, gdy kępki delikatnych liści i kubkowate kwity pojawiają się w skupiskach, wzdłuż ścieżek i na trawnikach. Kwitną wczą wiosną P R Z Z około trzy tygodnie, otwierając się w dzień i zamykając w nocy. Flower Record pochodzi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku i darm popularny uprawiany w Holandii ze względu na duże, królewsko-fioletowe kwity i kontrastujące pomarańczykę, pofałdowane centrum. Łatwo się rozrasta, powoli twidząc skupiska. Podziel je po kilku latach, A B I rozszyć i prazegiezić kolonie. Dla wyrazistych żółtych kubkowie Crocus x luteus Mammoth ma słoneczne kwity na lodygach o wysokości czterech do swaciu cali. Do historyczny okaz z tysiąc sześćset sześćdziesiątego piątego roku, nadal aktualny po ponad trzysta latach. Narcyz Carlton. Carlton to złoty narcyz, który przychodzi na myśl, gdy wyobrażamy sobie te kwity. Mają D N T I N I N T N F A L B A N A S tą trąbkę na mocnych bodygach. Historyzna odmiana z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. Te cebulki są konsekwentnie jednaki z najpopularniejszy ze względu na idealne kwity i wydajność. Citrynowo-żółte płatki otaczają złote trąbki. Carlton laureatem nagrody Award of Garden Merit. Kwitnie od wczą do poła wiosny i ma subtelny waniliowy zapach. To silna roślina wieloletnia, zapewniająca lata powtarzającego się koloru, nawet w ciepłym, peokudniowym klimacie, gdzie inne zanikają. T T A T T I słodycz do inne nagradzane historyczne narcyzy w wesobłym, żółtym kolorze. Jeden równiek te włozą piękne wieloletnie kompozycje w ciepłok i zimnych klimatach. Kamasja. Kamasja to północnoamerykańska roślina rozima z wysokimi, wyprostanymi kwiatostanami. Gwiądziste lawendowo-niebieskie kwiaty pojawiają się w kwietniu i maju i przyciągają zapylauzy. Kamasja do byliny z północno-zachodniego Pacyfiku z dłacji historią etnobotaniczną związaną z jadalnymi krzeniami. Meriwether Lewis opisał je w tysiąc osiemset szóstym roku podczas swoich zachodnich eksploracji. Kamasja otwiera się od dła do góry i tworzy efektowne kwity cięte. Pięknie wygląda na łąkach, w ogrodach dzikich kwiatów i naturynych kompozycjach lub wśród bylin, gbore zakryją jerż więdnące liście po kwitnieniu. Te rośliny naturalizują się w optymalnych warunkach. Posadź historyzne kwity kamasji w grupach dla efektu, z każdą cebulką w odległości sześciu cali. Najlepiej rośnie w wilgotnych, żyznych, kwaśnych glebach.
Cyklamen bluszczolistny. C. Hederifolium, cyklamen bluszczolistny do niska rosnąca bylinę o dynamicznych liścioch i delikatnych kwiatach. Jesienią produkuje bejl, różowe i fioletowe wyprostowane płatki na pojedynczych łodygach. Ciemnozielone liście bluszczu mają skompubliane srebrne wzory. Gatunek z końca szesnastego wieku zdobył nagrodę Nagroda Garden Merit i rozprzestrzenia się stop bulwy i nasiona, tworząc kolonie. Tolerują suche zacienienie i tworzą piękną okrywę pod drzewami. Narcyz Mount Hood. Ta odmiana z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, wybrana P R Z Z American Daffodil Society jako historyczna, dodał letni ulubieniec. Jego rozchylona trąbka S P O zżywa na kremowo-białej podstawie. Porządkowo jest maślano-żółto-biała, a dojrzewa do miękkiego kremowo-białego koloru. Laureat nagród, zarówno Wister, jak i Award of Garden Merit, między innymi ma silne łodygi i obfity pokrus. Są eleganckie w grupie ze swoimi wyprostań Y M i łodygami i duży, pięciocalowymi kwiatami. Krokus Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc, około tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok, do biały krokus z fioletową podstawą i jasnymi, pomaryninizowo-regłymi pręcikami. Każda roślina ma kilka wyprostowanych, kubkowatych kwiatów. Pamięć do historyczna cebulką sprzed ponad stu lat o aksamitnych, królewsko-fioletowych kwiatach. Blue Pearl, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok, najbłękitniejszy z krokus, jest piękny w jasnych, N I P.